A pokazać ci coś? O, patrz, tutaj można kupować itemy. Siema wariaty, tu ChruPek, dzisiaj gramy w grę.
Fortnite.
Jak na live'ie, jak byliście, to biliśmy się z King Kongiem, ale okazało się, że on był zbagowany, czyli jak tylko wszedłeś do gry, to od razu zostałeś ciągnięty. Tam grało tylko 12 osób, a tutaj gra 1500. Walcz z Krakenem o piracką chwałę. Ej, patrz! Uuu, ładna mapa. Miecz?
Mieczysław.
A ten miecz był mocny, pamiętam. A co tu jest właśnie? The Rusty Anchor. Tylko przerażający piraci.
Wróć, gdy skończysz poziom 20+.
A, czyli że albo poziom 20, albo więcej.
A gdzie jest poziom?
No tutaj masz level 1.
O, to ty. Siema.
Okej. Jest najpierw zadanie zdobądź broń. No to zakup jakąś już od razu ty. Ja idę sobie zebrać monetki. O, widzisz?
Pokonaj, coś tam mam. To.
Są tu zombie.
Chłopaki, będziemy kosić.
Mam to wbagowane, wiesz? O, level up dostałeś. Ej, z jednego z zombie wypadł granat. No czemu on nie przychodzi?
To mogę spina zrobić.
O, no to dawaj. A za darmo?
No masz 1000 gold.
A, tam jest ten! Teraz się pojawiło walcz z krakenem, chodź! No co, ciśniemy do tego? Na 3.
Nie możemy.
Raz, dwa, trzy.
O. Co on nas pogłaskał?
Tak, pogłaskał nas. Głaskał, głaskał. O kurde.
Po komu strzeliłem?
Ma sporo HP.
I w drugie.
Próbuję tam dobiec, może będę mógł się jeszcze przeteleportować.
Nie no, już widzisz. Ja już jestem amen. To uwaga!
Kurczę.
Kraken! Uhuhu!
O nie, uważaj, on tu ogień robi. Ach, no i bo tam zostałeś pokonany przez krakena. To nie powinieneś nie dostać niczego?
Mam level 6 już. I mogę sobie lepszą spluwę kupić. Coś na krakeny macie? Dzień dobry. A tu już chłopaki są. Ale skrzynka też jest spoko.
Biegnę ci pomóc. Okej?
A.
O, chodź, po te monetki właśnie, które znalazłeś tu. Za mną, okej? Bo ja sobie robię taką grupkę i potem w nich rzucę dynamitem.
Okej.
Spróbujemy jeszcze raz z krakenem zaraz?
No.
No to patrz, teraz nas przeteleportuje do tego portu. Podejdź do mnie. O, weź te monety. I teraz cię stać na minigana.
Ale już mnie stać było na minigana, tylko nie ma minigana.
Ale nie, to z drugiej strony jest minigun.
Pogadajmy z krakenem.
Okej.
<laughs>
Robię się kuku w główkę. Kuku, kuku, kuku.
A nie, teraz znów jest za darmo. To co, znów na trzy? Raz, dwa, trzy. No bo wiesz, ty masz tego minigana, który ma dużo zada. Ja myślę, że nam się uda. Ludzie ciukali Megazorda, który ma chyba więcej HP. Takimi minigunami. O, pogłaskał nas znów.
No.
Tym razem Ice Krakena wziąłem. Ej, lepiej wygląda. Według mnie. Wyglądasz lepiej od ostatniego spotkania. Tam, gdzie jest czerwone, znaczy, że atakuje.
No, obydwoje żeśmy padli. No ale to znowu przyjdzie świeży?
Chyba tak.
Wypoczęty?
No.
A nie mógłby przyjść styrany już?
Ja mu rzucam ten granata tam. Nie wiem, naparzam go z rakietnicy. O, chyba mu sporo zadajemy. Nie jakoś sporo odrodził sobie. Wygralibyśmy, jak ja bym nie był taki roztrzepany, bo wiesz, co ja zrobiłem? Strzeliłem do niego z rakietnicy i zeskoczyłem z mapy <laughs> przez przypadek. I mam jeszcze OP połączenie. Czyli ten pistolet wyrzucający i jeszcze rakietnica to jest... O, Kraken jest gotowy. Że można się z nim bić. Możesz go wymienić.
Tak, mogę?
A, z niego z takich NPC-ów dają broń. Jak ich ciupniesz.
Czekaj, bo zaraz mi ciupnie.
Ale pamiętaj, że nic się nie stanie wtedy przecież. Bo wiesz, tylko cię da na spawna.
Nie, nie da mi na spawna.
Jak to? Czyli no prowadzi cię to kup wspólną broń.
Aj, no już prawie byłem.
Kotek spadł z łapek, widziałeś?
No.
Miau. I nieważne kiedy wejdziemy. Widzę, że ci się podoba. Ale fajnie, że się składamy na bronię, co nie?
No.
Okej, już mnie ciuknęło.
Ja gdzieś wlazłem do jakiejś dziury.
O!
Mapa skarbów to jest.
Uuu. Jeden z tych bossów, które podobno są na mapie. Zbagowali go.
Tańcz, wariacie, tańcz! Dobra. No siema.
Ale no. Okej, wchodzimy.
Jestem.
Ui, ja też.
Siema. Dwa.
Ale nie, to lecą od razu tyle rakiet.
Siema, Kraken. Dobrze wyglądasz jak na gościa, którego uciekałem przed chwilą.
A on jest odporny na wybuchy. W ogóle te wybuchy mu tak mało zadają, wiesz? Ta rakietnica.
Świetnie. No na minigana nie zdaje się odporny.
No nie właśnie, to kupujemy mi w następnym odcinku minigana. Jest! Też mam zwycięstwo. Ej, patrz, jaka skrzynka.
Załatwiliśmy krakena. A to weź sobie, bo nie wiem, czy mamy taką samą, czy...
Wow. Dużo rzeczy z niej leci. A nie, jedna osoba może ją wziąć tylko.
Trzeba sobie...
O, wyrzuciłeś minigana.
No.
A czemu ja go mogłem wziąć? Dziwne, ja powinienem móc jej wziąć. Jego wziąć, co nie?
Dzień dobry!
A ty wszedłeś do takiego czegoś, co cię przeteleportowało, czy samo cię przeteleportowało?
Kiedy?
No teraz.
Samo.
A, okej. To co, kończymy?
Wybuchowa impreza z Chrupek TV. Czekaj, strzelę mu w plecy. <laughs> Ciuknąłem się sam.
Tym akcentem zakończamy tą historię. <laughs> To na dzisiaj już tyle i do wariaty.